Nazywam się Zbyszek Pieczyński, urodziłem się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym w Mogilnie, to są okolice Gniezna, Poznania. Zajmuję się na co dzień malarstwem sztalugowym, maluję w technice olejnej, niekiedy w technice akrylowej. Moimi ulubionymi tematami są pejzaże, architektura, martwa natura. Niekiedy się zajmuję portretem i niekiedy kwiatami. Szczególnie lubię malować osty. Wychowałem się na wsi, co spowodowało, że jednak ten pejzaż mam we krwi i uwielbiam go malować. Je, jakąś styczność jak mam z pejzażem, z naturą, wtedy się odprężam, wtedy mi to sprawia wielką frajdę. Częstym motywem są osty. A dlaczego osty? U moich rodziców wokół rosły osty, z którymi ciągle toczyła się walka, wycinanie, koszenie, ale jakieś dwadzieścia lat temu, czy dwadzieścia pięć, doszedłem do wniosku, że fajny motyw malarski, tak się yy, wkręciłem w ten motyw. Natomiast nie każdy to docenił, bo jak kosiłem trawę, zostawiałem taki piękny oset. Myślę, świetny motyw, świetny model do malowania i go mijałem. Sąsiad niedaleko za stodołą kosił trawę i pomyślał, ale ten chłop się męczy, nie może biedak wykosić. Podjechał i mi wyciął. Od czasu do czasu wyjeżdżam na plenery, plenery polskie, ale i trafiają mi się zagraniczne, typu Grecja, Włochy. I to jest takie właśnie pokłosie wyjazdów, szczególnie wyjazdów do Grecji. I w zeszłym roku byłem w Apulii we Włoszech, która mnie powaliła. No musiałem się wziąć do pracy, do malowania, żeby oddać trochę tych klimatów włoskich. Powiem, o ile Grecja kojarzy mi się z trzema kolorami: biały, błękitny i purpurowy. Dlaczego purpurowy? Chodzi mi o bugenwille. Uwielbiam malować bugenwille. One są w przeróżnych odcieniach, natomiast ten purpurowy świetnie kontrastuje na tle nieba, na tle białych skał. Natomiast Apulia to małe miasteczka typu, znaczy może większe, bo Bari, Ostuni, Polignano a Mare, Monopoli. Szczególnie bym się właśnie skupił na Ostuni, bo to ono pchnęło mnie do tego, żeby malować cały cykl włoski, znaczy w dużej ilości. Jest to miasto położone na wzgórze, tak zwane białe miasto ze względu na kolorystykę.
Yy, Masa uliczek, wąziutkich uliczek, które prowadzą w górę, prowadzą w dół, zakręcają zaułków, zakrętów, bram i łuków, w których właśnie świetne podziały są światła i cienia. I właśnie chyba to mnie najbardziej inspirowało w malowaniu tych obrazów, żeby oddać właśnie ten charakter, ten właśnie moment. Zresztą tytuł wystawy jest taki, że to są momenty, czyli tak zwane chwile, które chciałem właśnie zamknąć na płaszczyźnie obrazów. Przyznam, że moim marzeniem niespełnionym jest wyjazd do Irlandii, do Szkocji. Zielone wzgórza, to morze gdzieś tam w tle jest, ale przede wszystkim chyba ta muzyka szkocka, która gdzieś tkwi w głowie, powoduje, że chciałbym tam być, chciałbym się zmierzyć z tym tematem. Nie tylko kolory na mnie działają, ale też i zapachy, bo y, przyznam, że wyjeżdżając na południe Europy, Grecja, Włochy, są trochę inne zapachy, które y, powodują, że y, działają na zmysły. Y, zapach ziemi, zapach kwiatów, ale jeszcze wspomnę o jednym zapachu, zapach prania. Dlaczego zapach prania? Bo jeżeli ktoś by mi się zapytał, z czym mi się kojarzy na przykład bara, Bari w Apulii, no to właśnie z praniem. W tych wąskich uliczkach, na balkonach, w oknach, na sznurach masa, masa niesamowita kolorowego prania. I wszędzie unosi się taki świeży zapach płynu do prania, proszku. I, i to jest niesamowite. To też motywuje do działania, do malowania i nawet na kilku obrazach postanowiłem, że ten akcent kolorystyczny prania umieszczę.